Cześć, witajcie. Dostałem maila od pani Klaudii, maila typowo interwencyjnego, postanowiłem nagrać film. Czytam i pokazuję. Dzień dobry, panie Jakubie. Chciałabym panu pokazać, jak wygląda park w Radzyniu. Nie od strony pałacu, czyli od tej pokazowej, ale od tej zaniedbanej, zapomnianej strony. Mieszkam niedaleko. Przykro na to patrzeć, wygląda to strasznie. Chciałabym, żeby było czysto, żeby dało się przejść przez park bez patrzenia pod nogi. Teraz jest tam pełno śmieci, potłuczonego szkła, butelek, puszek, a co najgorsze, odchodów zwierząt i padliny. Z drzew spadają ptasie gniazda i nikt się tym nie zajmuje. Po parku chcieliby spacerować wszyscy i nie natykać się na te przykre niespodzianki. Alejki są stare, latami nieremontowane. Chwila nieuwagi i można skręcić nogę. Miejsce powinno służyć rodzicom z dziećmi, a tu wjechać wózkiem jest bardzo trudno. A co z tymi, którzy chcieliby w parku uprawiać sport? Biegać, chodzić z kijkami. Czasem tylko młodzież szkolna przychodzi tu na zajęcia sportowe. Oni, tak samo jak inni, ryzykują skręcenia stawów, choć nie z własnej woli. Po zmroku alejki są nieoświetlone. Jakiś czas temu reduk- redukowano i porządkowano drzewa, ale jakim kluczem to robiono, trudno powiedzieć. Wiele suchych drzew i sterczących kikutów wciąż stoi i straszy. A ja chciałabym, żeby w parku były kwiaty, drzewa i krzewy, wszystkie dające cień. Park powinien być miejscem przyjaznym, miejscem odpoczynku i relaksu, gdzie można rozłożyć koc i zjeść z dziećmi drugie śniadanie. Chciałabym, żeby staw nie był brudnym bajorem, tylko czystym oczkiem wodnym. Pęka mi serce, jak na to patrzę. Uważam, że przez ostatnie lata park został bardzo zaniedbany przez nasze władze. Rozumiem, że budżet miasta jest napięty i że nie ma pieniędzy na renowację miejsca, z którego korzystać mogliby wszyscy mieszkańcy oraz że są inne priorytety. Ale nie rozumiem, że nie można pozamiatać raz na tydzień czy przez dwa lata wyciągnąć śmietnika ze stawu. W zeszłym roku wysyłałam zdjęcia gałęzi, które zwisały połamane oraz leżących od miesiąca śmieci. Nikt się nie zainteresował. Po telefonie do Urzędu Miasta śmieci zostały zebrane, reszta została. Czy mógłby pan pokazać te zdjęcia na sesji Rady Miasta? Zaprosić pana burmistrza na spacer po parku. Ja mogę pójść z wami i to wszystko pokazać. I co mogłem zrobić? Wybrałem się z panią Klaudią na spacer po Radzyńskim Parku. Nagrałem to wszystko i rzeczywiście wygląda to bardzo nieciekawie. Panie burmistrzu, kawałek trawiasty, ten przylegający do pałacu, wygląda jako tako. Dwie przenośne toalety, może nie bardzo cieszą oczy, ale z pewnością cieszą przybyszów. Trzeba wyraźnie podkreślić to, co jest w parku ładne i to, co się przez lata udało. Na bramie parku wita nas plansza mówiąca o tym, jak park będzie wyglądał na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, a mamy koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zmian nie widać, bieżącej dbałości o park brakuje.
Miasto najpierw aplikowało o pomoc finansową w wysokości miliona złotych, a później, kiedy okazało się, że wszyscy wykonawcy mm, zaproponowali wyższe ceny, miasto odstąpiło od chęci działania w parku, mówiąc, że najpierw powinno się wyremontować dom, a dopiero później dbać o ogród. Metafora może to i trafna, ale tylko wtedy, kiedy przez ogród przejeżdża sprzęt budowlany, koparki, dźwigi, kiedy dostarcza się tam wszystkie budowlane materiały, no i kiedy codziennie spacerują tym ogrodem pracownicy, którzy ten dom remontują. Ale żadna z tych rzeczy nie ma miejsca w naszym radzyńskim parku. Ten służy wszystkim mieszkańcom Radzynia Podlaskiego, niezależnie od tego, jakie prace dzieją się w Pałacu Potockich, od bardzo wielu lat, codziennie, niezależnie od tego, czy jest wyremontowany, czy nie wyremontowany, zadbany, czy niezadbany. Miasto oddało pieniądze na rewitalizację parku i zapomniało o nim. A tu chodzi tylko o dbałość, o codzienne sprzątanie. I tyle właściwie można by dzisiaj zrobić. Regularnie dbać o to, co mamy. Sprzątać i przede wszystkim sprzątać. Problem wron? Proszę bardzo. Był pomysł zatrudnienia sokolnika, być może kosztowny, ale dlaczego by raz na kilka dni z tarasu oranżerii nie puszczać dźwięków jakiegoś ptaka drapieżnego? Z pewnością problem wron i tych ptaków, które nie pozwalają nam cieszyć się parkiem, byłby mniej dokuczliwy. Chwilę zastanawiałem się, jak spuentować ten film i przyszło mi do głowy takie gastronomiczne porównanie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak czysto jest w restauracyjnej kuchni, to idź do łazienki i zobacz, jak jest czysto. I podobnie z zarządzaniem naszym wspólnym majątkiem, w tym przypadku parkiem. Jeśli chcecie wiedzieć, jak w przyszłości będzie ten park utrzymywany i zadbany przez obecnego burmistrza, no to idźcie tam już dzisiaj i zobaczcie, jak wygląda po siedmiu latach jego rządów.